Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, jest rano, w sensie jest 7:40, więc to jest taka godzina, która zazwyczaj wstaje zawsze mniej więcej 7, 8, ale dzisiaj niestety w nocy spaliśmy dopiero od 2:30 bodajże, bo dopiero tutaj przyjechaliśmy, ale nie ma nic lepszego na orzeźwienie, na ożywienie jak słoneczko. Słoneczko, a tym bardziej w górach, ponieważ jesteśmy w miejscowości Wisła. Przyjechaliśmy wczoraj te 4 czy 5 godzin samochodem, ja, Angelika, Aga, Charlie i jesteśmy w górach, jesteśmy w hotelu, jesteśmy w górach, szykujemy się dopiero do wyjścia, jest słoneczko, uwielbiam tą kombinację. Zawsze jak jestem w rezydencji, to mówię, że uwielbiam kombinację słońca i takiego górskiego powietrza, górskiego klimatu i tak właśnie jest tym razem. Zaczynamy tego vloga, jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego kanału, koniecznie to zrób, a my lecimy z tym filmem za 3, 2, 1. Widok mamy z pokoju nieprzeciętny, jesteśmy co prawda na 9. piętrze, w ogóle recepcja jest na 7, więc śmiesznie, że ten hotel idzie bardziej w dół <laughs> niż w górę. Ale widok jest niesamowity. Słoneczko, piękny widok, górskie powietrze. No i trochę mój nabyty z wiekiem lęk wysokości. Ale to nic, żyjemy killer, damy radę. A oczywiście największy w historii śpioch w dziecięcym świecie śpi niezmiennie cały czas. Jeszcze pewnie z godzinę, może dwie. To jest ostatnia osoba, która chce rano wstawać.
Wish I could sleep, dream about all the ways you could reach me, but now you keep missing out on me, that's for sure. Take down your
A więc dzisiejszy dzień będzie pod znakiem 10. urodzin NACOMI i właśnie zaczynamy, jest rano, prawda? Jest bardzo rano.
Bardzo wcześnie.
I zaczynamy od pojechania do głównej siedziby NACOMI, więc zobaczymy, nie mam pojęcia, czego się spodziewać. My jesteśmy z Angeliką takimi osobami, że jak wiemy, że coś się dzieje, to wcale jakoś nie drążymy, nie?
Nie.
Nie drążymy, co, jak, co tam będzie, nie wiem.
Zobaczymy. Jakby ja dostałam rozpiskę całą, ale przeczytałam, ale już nie pamiętam za dużo.
Nie przeczytałaś. A, no, jedziemy do głównej siedziby NACOMI i tyle. Fajnie, fajnie, że mieliśmy na początku jechać tutaj sami, totalnie sami, bo chyba atrakcje nie pozwalają, żeby brać dziecko, ale nasza kochana babcia Agunia przyszła z pomocą i została w hotelu, przyjechała z nami, także jesteśmy tutaj w czwórkę.
Tak.
Jedziemy?
Jedziemy.
Nie chce mi się. Kiedy ty pokierujesz?
Jechać? Jeszcze chwilę. Nie rób mi presji, bo wtedy będzie mi się gorzej zdawać prawo jazdy.
Weź pokieruj.
Nie.
Musisz zdać za pierwszym, pamiętaj.
Widziałeś, jaka to jest góra? Jesteśmy tak wysoko, słuchajcie.
Tak, pokazywałem.
Jakby recepcja jest na 7. piętrze, więc nie, ja jeszcze ja bym się bała i tak tutaj zjeżdżać.
Ale zdasz za pierwszym, obiecujesz?
Nie. Nie mam presji, nie rób mi presji.
Żartuję, jedziemy. Przyjechaliśmy tutaj do siedziby i kurde, to mnie niepokoi. Ja wiem, co to jest, ja widziałem to często na TikTokach, nigdy nie byłem prywatnie, ale obiad, kolacja, nie wiem, co będzie się działo, bo to chyba później na takiej wysokości, a podobno właśnie nie na takiej, tylko to wjeżdża wyżej. Czy ja zacząłem tego vloga od tego, że mówiłem, że mam nabyty lęk wysokości? Zapamiętajcie to.
Różowy.
Który? Niebieski.
To jest nasze gender reveal w ogóle. Ej, ja chciałem różowy właśnie, nie wiem.
Dobra. Różowe rękawiczki.
Dobrze.
Pokaż. Bardzo ładnie.
Pamiętasz, jak kupiłem sobie takie czepki chyba do kąpania się? Pokaż.
Ładnie?
No pięknie. Właśnie będziemy robić kosmetyki jakieś.
Kremik.
A kremik, tak? Bo ja już nie słuchałem, jestem trochę zaspany, ale kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła dzisiaj, także robimy kremik. Pasujemy, jesteśmy profesjonalni?
Wyglądamy jak na gender reveal.
Nie ma nikogo. I teraz it's a boy czy it's a girl? I...
Z fazą 1. Faza 1. Przykryć szkiełkiem zegarowym.
Mamy tutaj całą instrukcję, żeby zrobić swój krem. NACOMI Deep Hydration Krem do twarzy Coconut. Zobaczcie, mamy 16 punktów, 17. Gotową masę wyłożyć do słoiczka. 17 punktów, żeby zrobić krem. Czy nam wyjdzie?
No jak mam przykryć szkiełkiem, przepraszam, jak
When you stepped into my life, such a magic feeling.
Niebywały. Zrobiłeś krem. A będziemy mogli go wziąć do domu?
Swój pierwszy w życiu. Tak, zaraz się nasmaruję tutaj jeszcze, zobacz, ile mi zostało.
Nie. Tak, chcemy, bo ja chcę go dzisiaj wypróbować.
O tak, to proszę mi dać.
<laughs> No to zabrałem.
Ja ci nasmaruję, poczekaj. Czekaj, bo...
Czyli już jesteśmy przekonani, że to jest krem już jakby dobry, tak?
Jak przyjemnie?
Super, najlepszy krem, jakiego używałem w życiu.
Już. Ale ty masz glow na buzi.
Prawda?
Ale naprawdę, ja tak wiesz, posmarowałam cię. Nawilżający krem, okej, ale jak wyglądasz?
Mam pomysł na biznes. Mam pomysł na biznes. Kupujemy wszystkie te narzędzia dla siebie.
I robimy kremy.
Nie na handel, dla siebie. Będziemy sobie robić, będziesz mi robić codziennie jakiś nowy.
Ja myślę, że jak tutaj poprosimy NACOMI, to nas czasami tutaj <laughs> nie przyjmą.
Recepturę?
Porobimy sobie kremy, przyjedziemy do domu.
Ale nie. W domku pomyśl sobie, wstajesz, jesz śniadanie i do laboratorium i robisz krem dla męża.
To nie takie proste, kochanie, to nie takie proste. Widziałeś sam.
Wróciliśmy już do hotelu, naprawdę niesamowicie zobaczyć to tak od podszewki, jak to wszystko wygląda, jak się wszystko tworzy, tą linię produkcyjną, jak osoby tak taśmowo to wszystko robią. Dodają, mieszają, barwniki jakieś, ja pierdzielę, ile to roboty. My, jak widzieliśmy, też stworzyliśmy swój krem, w zasadzie Angelika, ja nadzorowałem, ja nagrywałem, Angelika stworzyła krem. Cały czas mam go na twarzy, cały czas jest fajny, jest gładko, więc zdaliśmy egzamin, zdała egzamin. Jesteśmy teraz w hotelu, tak jak mówiłem, idziemy coś zjeść, idziemy zobaczyć, co robi Charlie. Aga cały czas zdawała nam relacje. Na początku gdzieś były na śniadaniu, później były w sali zabaw, tutaj jest i na zewnątrz, i w środku, więc fajnie. W ogóle śmieszny fakt, że jak dzisiaj pokazywałem wam ten widok rano ogólnie, to nie widziałem, że jest basen. A kurde, ciężko go nie zauważyć, prawda? Jakoś przypadkowo położyliśmy obok siebie z Agą i jak widać w tym momencie swojego życia stawiamy na zdrowie. Przywracanie zdrowia, a moja Wojciecha Ozimka nie daj się pasożytom. Ty, ja już przyszedł, no.
Ty tu już przyszedł?
Tak.
Szarlotka, ty musisz tatę koniecznie zabrać na plac zabaw dla dzieci. Ty taki wielki?
Gdzie byłaś? Opowiadaj, opowiadaj, co robiłaś. Na placu zabaw byłaś? Zjadłaś śniadanko?
Tata bulkę?
Czy burgera chce?
Ale to dobrze, bo jest 13.
A co jeszcze mogę zamówić? Co jest dobrego? Frytki, a co jeszcze jest dobrego?
Kolcia?
Kulciak? Nie wiem, może jakiś stek.
When you tore down my walls, I wish I could go back to right before you told me. I try to change it all. But look at us now, we could have gone so far. It hurts to
Chcesz, żebym cię nagrywała na tle tego bałaganu?
Tak, nieważne. Głosowanie wśród widzów. Idziemy na kolację, obiad o kolację i mieliśmy się ubrać na elegancko, ale pastelowo.
Pastelowo.
Czy jakby jest jakaś szansa, że to jest pastelowy?
To jest pastelowy niebieski.
A co to jest definicja pastelowego?
To jest taki, jak jest niebieski, to jest taki, jak to powiedzieć, taki delikatniejszy kolor niebieskiego, taki wypłowiały może troszkę,
Naprawdę pytam.
Rozbielony.
rozbielony, o.
I to jest pastelowy?
Jest.
Może być.
Tak. Ja mam pastelową marynarkę.
Bombka, a ty gdzie idziesz?
Idę na basen.
Z kim? Z babą.
Z nią.
<laughs> Chodź.
Nie z tobą.
O, idziecie.
Ze mną naprawdę? Zabierasz mnie na basen?
A będziesz grzeczna, obiecujesz?
Obiecuję.
No i wszystko.
Dobra, to chodźmy.
Lecimy.
Ja jestem duża i ja nie płakam.
No, nie ma płakania, tak? No pewnie, że nie ma.
A może wieczorem ci babcia Jagi pętelkę przeczyta?
Gotowi!
realize we're parted. Yeah, look at us now. This is who we are.
Mamy 10 minut do wjazdu na górę, więc ja chcę iść do toalety, bo to jest źle się dla mnie skończy.
Chciałem powiedzieć, co się odwlecze, to nie ucieczy. Jeszcze rano pokazywałem wam, że tu będziemy i już nadszedł ten czas. Jak widzieliście, spałem troszeczkę, chillowaliśmy, zmontowałem vloga i dodałem z mamy urodzin. I właśnie jesteśmy, właśnie idziemy.
Aaaa! To taki lęk wysokości.
Ceną i...
Dzisiaj jak rano, nie wiem, czy to tutaj już mówiłam, bo już kilku osobom mówiłam, jak wyszłam na balkon, to wiecie, cofnęłam się, aż bo było tak wysoko i ja mam tutaj wyjechać na górę i to jeszcze mamy tam jeść.
Nie.
Gdzie ja mam cały żołądek ściśnięty.
Właśnie może być tak, że nie zjemy nic. Ja też trochę dygam, mówiłem, że ten nabyty lęk wysokości mam, ale dopytałem, bo wjeżdżamy na wysokość 50 metrów. W ogóle są, jak widzicie, nie wiem czy widzicie, czy słyszycie, helikoptery, ale już tu chyba dygamy, nie? Już postanowiliśmy jasno.
Nie, ja powiedziałam, że nie będę lecieć, bo mamy dziecko. Co 6 minut można się przelecieć, są dwa helikoptery i nic się nie dzieje jakoś tym ludziom, ale my nie chcemy, my...
Tak, także jedyną naszą dzisiaj atrakcją taką...
Jeszcze coś muszę powiedzieć. Mogłam lecieć helikopterem z Żanetą. Żanety prezent dla mnie na moim panieńskim w Miami było wykupienie helikopteru.
I my tak spanikowałyśmy, cały czas nam ktoś odmawiał ten helikopter, że nie poszliśmy w końcu i wiesz, że teraz nie chcą Żanecie oddać pieniędzy, to bardzo drogie było.
Dobra, ale widzisz, może to faktycznie jakiś znak od Boga, bo przecież nie wiem, czy wiecie, nie wiem, czy ja nie mówiłem o tym na vlogu, ale ja w Nowym Jorku o 6 wstałem i z Nowego Jorku pojechałem do New Jersey po to, żeby przelecieć się o 8 rano nad Nowym Jorkiem i się okazało, że oni się zamotali, że jednak miałem dzień później, czyli helikopter nie jest tam pisany.
Właśnie.
Jeśli ktoś z siedziby będzie oglądał ten film, tego vloga, to zgłaszam sprzeciw. Zdecydowanie, proszę bardzo, tu jest kobieca łazienka. Ja nie wymagam oczywiście serduszek różowych, oczywiście, że nie, ale jeszcze raz.
Jezu, to są perfumy. Mogę ci...
Ale to nie taka mgiełka po prostu?
Patrz.
Dobra, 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 dobra. I tak, to jest kobieca łazienka.
Przetrzyj sobie ekran.
To jest męska. I jeszcze trzeba wyłączyć światło. Ciekawe, czy kobiety tak mają. Zaraz zobaczymy. Ha! No oczywiście, że nie mają. Co to? Dobra, to się dzieje. Zaczynamy. Zaczynamy, Halina. Mogłaś jeszcze jednego drina, albo przynajmniej shota wypić.
Ja specjalnie wzięłam jednego, bo że...
Pomogło coś?
Nie wiem, czy mi ten drink pomoże, ale...
O, no i dobra. I żyjemy killer. Jak świętujemy 10. urodziny, to świętujemy. Ja jestem właśnie takim człowiekiem, że usłyszałem, bardzo się boję, naprawdę, uwierzcie mi, że bardzo się boję przy tym stole teraz siedzieć, wszystkich już zapinają, ale powiedzieli mi, że te boczne, skrajne krzesła na rogach są najbardziej niebezpieczne. I co zrobiłem? Powiedziałem, dobra, niech będzie. Ja mam taki właśnie jak moja mama, wiecie, taki masochizm, że ona się boi strasznie, lęku wysokości w ogóle ma różne lęki, ale zrobi to, co jest najstraszniejsze. Wow, dobra, ja siadam tam, gdzie jest najniebezpieczniej. Twój mąż nie boi się.
I mnie też tu siadasz.
No, a co chcesz beze mnie siedzieć?
Sadzasz. Się utrzyma tutaj, nie spada, czyli to jest bardzo stabilne.
Dobra. Będzie dobrze, nie ma się czego bać, przecież tutaj nie zrobiliby niczego, co jest niebezpieczne, prawda?
Będzie... Będę płakać, zaraz będę krzyczeć. Nie no, przestań. Niech mnie on mocno przypnie, dobra? Bardzo... Mocno! Jezu!
<laughs> To jeszcze opcja do góry nogami jest.
Mocno! Czekajcie, Jezu! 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 Ale to tylko ze stresu, nie boję się!
Bo.
Mam na otarcie łez, chociaż raz!
No to jest tak, wiesz, to jest moje życie w pigułce masz.
Jezu! Może pan jeszcze raz mi sprawdzi, tylko czy mi pan dobrze zapiął?
Aby lekko strawnie było.
No za mało luzu, mnie mocniej. A dobrze, wszyscy tak mają.
O! O.
Nie, tak nie.
Nie, nie, proszę.
Pięknie, Halinka.
Nie, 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 niech mnie pan proszę, bo na mnie tak było bardzo komfortowo.
Oto.
Niech mnie pan zaciśnie znowu.
Żono, żono, zdrowie.
Nie, nie, nie. Ja bardzo pana proszę, niech mnie pan zapnie mocno w to.
Myszko, zdrowie.
Jezu, i wypadam.
Dziewczyny, zdróweczko.
Wypadnę, zobaczcie. Wy nie macie tak, już mnie pan za mocno zluzował. Przestań! Mam tak, patrz! Zobacz, zobacz, patrz! Nie, patrz!
Cyrkowiec.
Za chwilę sobie wjedziemy na wysokość około 15-20 metrów. Tam zrobimy sobie taki mały przystanek bezpieczeństwa, Camp 1. Przekażemy sobie kilka informacji odnośnie bezpieczeństwa, a po czym wjedziemy wyżej na 50 metrów. Będziemy oglądać te piękne widoki, bo naprawdę okolica jest super.
No dobra. O kurde, faktycznie się odwracam. Mysza, faktycznie się odwracamy. <laughs>
Jezus, uważaj na ten aparat, ja mam ciary na
Co ty robisz?
Drobne elementy typu telefon,
Everything is good.
Jak ja mam jeść?
Yes, and now it's 15 meters and then 15.
Jak ja nie mam w ogóle apetytu.
Yes, really.
wtedy nie spadną.
40 minutes, I think.
Za chwilę wjedziemy na
40.
40 minut będziemy tak jechać.
50 metrów, tam widoki będą jeszcze lepsze. Państwu podoba?
O, świetnie.
Super, naprawdę świetnie.
Jak się Państwu podoba?
Rewelacja!
Nasz firmowy okrzyk to jest Dinner in the sky. Dinner in the?
Sky!
Dinner in the?
Sky!
Brawo!
Ja już nie wiem, jak wyglądam, bo tyle się napłakałam, że możliwe, że jestem cała rozmazana, ale powiem wam, że dla mnie to jest przeżycie nie do ogarnięcia. I tak super, że trzymam kamerę, ale cały czas się trzymam, nie?
Zero relaksu.
Jesteś nie? Ja też i wszyscy obok nas siedzą odprężeni, a my spięci.
Nie, nie wszyscy. Dużo bladych osób widzę tutaj.
Tak?
Zobacz.
Naprzeciwko nas.
To jest zaraz.
No tak. Po prostu wiecie, tak?
A weź spójrz raz.
Patrzę na spodnie. Jestem rozmazana?
Nie wiem, nie widzę. To światło.
Nie no, przerażające to jest. Ja stwierdzam, że chyba mamy lęk wysokości. Gdybym nie miała, to bym nie płakała, nie? Teraz będziemy za miesiąc lecieć na Luki i mamy urodziny, no to pewnie będziemy musieli to ogarnąć. Ruszę Tak, Luka ma...
Do Dubaju? Zarąbiście.
Mamę zabiera, po 50 miała teraz, więc...
Dzięki. Dobra, wylądowaliśmy.
Brak mi słów.
Ale już później się wyluzowałaś trochę bardziej, nie?
No jak byliśmy już blisko ziemi.
Nie, ale na górze nawet.
Nie. Mam tak brzuch spięty, cały czas tak siedziałam spięta.
Nie, cały czas?
Nie mogę się doczekać, aż wstanę.
Andrzejka powiedziała, że jest tak spięta, że boi się, że się nie wyprostuje, jak wyjdzie z fotela.
Naprawdę, czuję się, że nawet teraz czuję, że jestem niesamowite doświadczenie.
Ale super doświadczenie, co?
Nakomi dziękuję.
Urodziny marki, no, <laughs> urodziny marki, perfekt.
Jakby Dawno sobie już takiej adrenaliny nie zafundowałam.
NACOMI, dziękuję.
Carry emotions, the weight of the ocean. You keep climbing mountains, too blind to see. It's not getting you closer to where you wanna be in your life. The weight on your shoulders, time to put it down. You fall and you break, you got battles to take 'em, but you figure it out, yeah. When you fall.